Jest! Dobry! Ten pulsat to chyba działa. Ależ gruba ryba. Po raz kolejny szczypce nas tutaj uratują. Ach. Wow. Kurde, nie chce mi wejść do podbieraka. No dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, uśmiechnięty i podekscytowany, bo wjeżdżamy na miejscówkę, która ostatnio dawała szczupaka w każdym rzucie. No i mam dzisiaj tak z godzinę, godzinę dwadzieścia więcej niż ostatnio, także jakby brały tak jak ostatnio, no to po prostu miazga, nie? I bym miał troszeczkę więcej czasu. Co standardowo, belika już mam napompowane, przedzieramy się tutaj przez łąki, potem przez bagienka, dochodzimy do wody i zaczynamy. No nic, piesek ze mną ładnie idzie, no a wam życzę miłego oglądania. Spójrzcie, pogoda po prostu idealna, jeśli chodzi o szczupaki. Pochmurno, wiatr wieje i lekka mrzaweczka. Okej, na tego frika sobie wrzucam siódemkę bodajże, dociążenie? Nie, piąteczkę, o, nawet lepiej. Ideolo i będziemy go sobie tutaj powoli, powoli prowadzić. A, ależ to chodzi. Naprawdę bardzo długi ogon twisterowy. No nie no, przecudownie to wygląda. No to co, żeby nie zapeszać, nie, nie lubię może zabobonów, ale króciutki może ten pierwszy rzut. <laughs> Żeby tutaj się nic czasami może nie wydarzyło w tym pierwszym rzucie. <laughs> Okej, na czysto i lecimy. Opla! Na wodę. Jest! Ależ fajne branie. O nie, spadł. Ajajajajaj, był pierwszy na frikolca. Kurczę, dałem mu, wiecie co? Dałem mu troszeczkę luzu, bo włączyłem kamerę. Taka jest prawda. Ciężkie życie. Piekło youtuberów. <laughs> Nie, no to po prostu podniosłem za wysoko wędkę, dałem ją do tyłu, włączyłem wam kamerę. No i niestety. Aj! Ajajajajaj. Okej, w bardzo krótkim czasie dwa kontakty, czyli bardzo, bardzo w porządku. No raptem jestem może z dziesięć piętnaście minut na wodzie i już dwie rybki były na kiju, także super. No i teraz staram się płynąć troszeczkę pod wiatr. Yy, I będę obławiał to, co przede mną, a jak dolecimy już tak mniej więcej na środek jeziora, gdzie jest tak nawet trzy i pół metra, no to powrzucamy sobie coś właśnie, żeby tak mniej więcej na dwóch metrach to prowadzić.
No i tam myślę, że poszukać tych największych chyba grudniowych pajków z tego łowiska. Zobaczymy. Jest. Jest, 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 jest. Lekkie uderzenie, co prawda. Zmieniłem, słuchajcie, na mniejszą przynętę. Ach, na tego bultiziaka. Dwunastkę, co ostatnio tutaj dawał rybcie. No i też po kilkunastu rzutach jest, ale myślę, że to akurat nie jest zasługa przynęty, jeśli o to tutaj chodzi. Po prostu trafiłem. Bo na tego też miałem gdzieś tam w czwartym rzucie. Weźmiemy cię tak. Uuu, ale koks. Hopla, szybka akcja. Oddawać. Okej. Zobaczcie. Ale koksik, co? Naprawdę, no one już są gotowe, nie? Jeśli chodzi o, o ten grudzień, o tą zimę, one są gotowe. Wszystkie takie koksy, że szok. Szerokie, naprawdę grube. No dobra, misiaku. Trzymaj się. Ależ nabite one są. Jest! O! Fajny chyba. Słuchajcie, dziwne branie strasznie. Strasznie dziwne branie. Ale jest. Owinął się. Dlatego ty tak dziwnie idziesz. Patrzcie, prawie miał przypon już przy końcu. I właśnie dlatego się kupuje dłuższe przypony, słuchajcie. Bo on się owinie, tak jak ten właśnie gagatek, i potem sobie przegryzie. No, powiem wam tak, nie jest to żerowanie jak ostatnio, ależ piękna ryba. Nie jest to żerowanie tak jak ostatnio, ależ lekko zahaczony. Ale naprawdę biją, biją. Co kilka rzutów mam praktycznie branie, nie? O, widzicie, plecionka już tutaj w środku. Chciałbym coś selektywnie, żeby może tutaj jakiegoś naprawdę wielkiego gracza tutaj z pomiędzy nich wyciągnąć, no ale zobaczcie. To jest, jest ryba siedemdziesiąt, ale piękny. Trzymaj się. Pa, pa. No i teraz pierwszy rzut na twistera, na dużego twistera.
Rocky Twister od Great Fisha, dwadzieścia jeden centów. Zobaczcie. Super przynęta ogólnie. Super wygląda. I teraz moglibyście się niektórzy pewnie zastanowić, kurczę, dlaczego zmieniam, dlaczego kombinuję. Słuchajcie, mimo że te ryby biorą naprawdę wyśmienicie, to między nimi muszą być większe jednostki. Muszą być po prostu dziewięćdziesiątki, osiemdziesiątki z hakiem, muszą być metrówy gdzieś tutaj. Także staram się po prostu dobrać się jakoś do tych ryb największych. Bo to, że ryby dzisiaj biorą, to już wiemy. Ale tutaj na pewno jest opcja na jakiegoś potwora. No i chcę go zlokalizować i naprawdę skusić do brania. Szybka zmiana na coś mniejszego. I w tym wypadku wjeżdża jerk. M F T, taki w kolorze okonia. Jaskrawe, fajne kolorki. No i porzucamy sobie na jera troszeczkę. No i on też daleko leci, także tutaj znaczną część wody będę w stanie ogarnąć z jednego miejsca. Jest! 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 Piękne przytrzymanie. Ależ walczaki. Pff. Ależ ciągnie. No, powiem wam, idzie masą. Czyżbyś był lepszy? Ach. <laughs> Co? Ani trochę. <laughs> Ale leciutko zapięty. Troszeczkę nabrałeś po drodze rdestu, tak, panie kolego? Ależ biorą. Naprawdę, powiem wam. O, dobra. Udało się. Jerk w ręce, ale tylko i wyłącznie w rękawiczce. Nawet nic nie poczułem. Cyk, nic się nie dzieje. Pan bezinwazyjnie wypuszczony. No i kolejna przynęta sprawdzona. Aj! Co? Co jest? Jakim cudem? Jakim cudem? Nie wiem, czy to musiała być ogromna ryba, która przygotowała to sobie. Bo naprawdę prowadziłem powolutku tego jerka. O, co jest? No słuchajcie, no ciężko powiedzieć, czy teraz przetarła się ta plecionka może na tej rybie, yy, nie poprzedniej, tylko ta, co była jeszcze wcześniej, co tam się obracał i gdzieś tam tą plecionkę miał pomiędzy zębiskami i faktycznie, kurczę, ja to zbagatelizowałem, czy co tu się odwaliło?
Ja! No nie wierzę. Szkoda jerka, mam nadzieję, że go nie zakolczykowałem. No bo tak typowo, wiecie, nie wciąłem go, nie zdążyłem. W momencie tej dźwigni już puściło, nie? Ale co tu się dzieje? Kolejny rzut. Naprawdę, biorą jak najęte. Wynagrodziło to wszystko. Po tych mrozach, po tych nizinnych rzekach, naprawdę fenomen. Patrzcie, co wymyśliłem. Przypon ogarnięty i wymyśliłem sobie coś takiego. Potężna blacha, kurczę, nie wiem, od Selecta? Już nie pamiętam ogólnie. Zobaczymy. Co jest? Kurwa. Branie i... Co? Pierwszy rzut tej blachy. O co chodzi? Co się dzieje? No, mi się takie rzeczy nigdy w życiu nie zdarzyły, no nie wiem. Dobra, ucinam kilkanaście metrów tej plecionki, no bo nie wiem, co tu jest grane, to jest niemożliwe. Słuchajcie, nie wiem, ale dwa rzuty pod rząd, taka akcja i w ogóle dwa rzuty pod rząd branie, nie? Nie wiem, czy to w ogóle nie jest takie odpalenie co ostatnio, bo właśnie wybiła gdzieś tam, myślę, że godzina trzynasta. Także jak najszybciej wiążę kolejny przypon i mówię, jak mi się kilka lat coś takiego nie zdarzyło. Tak teraz zobaczcie, dwa rzuty i dwie takie akcje, nie? Ale po, po pierwszym w ogóle przewiązaniu, no to i tak troszeczkę tej plecionki uciąłem, no teraz uciąłem, no nie wiem, ze trzy metry na spokojnie. No więc tam już nie powinno być niespodzianek. Okej, kolejny rzut. Przynęt coraz mniej, przyponów coraz mniej. Nie wiem, o co tu chodzi. Naprawdę. Tu po prostu dzieje się coś niesamowitego. Jest! <laughs> Poczekałem, słuchajcie. Widziałem go. Za tym zrobiłem jeszcze jeden ruch, ale to jest absolutnie najmniejszy szczupak, jakiego tutaj złowiliśmy. Zobaczcie. Tak czy siak pistolety tutaj koksy, ale w ogóle patrzcie, jakie ubarwienie. Jakie duże centki. No i tu, mimo że ostatni ruch pod belikiem, to zdążył, zobaczcie, tego bultiza pożreć całego. Hopla. Przystał, przydał się tutaj zestaw małego chirurga. Ale poleciał, kurde. No powiem tak, słuchajcie, to jest dla mnie ważne, żeby na to coś złowić. Chatterbait. Jak złowię coś na chatterbaita, to po prostu będzie osiągnięcie moje życiowe, nie? Nie wiem, jakoś to jest taka przynęta, w którą ja kompletnie, kompletnie nie wierzę, nie? No dobra. Puszczamy to. Jest! Kurde, był. <laughs> Był na chatterbaita. <laughs> No co wy? Było branie na chatterbaita. No nie wierzę.
Teraz poczciwy puls shot. czternaście centymetrów. Hopla. To może weźmiemy już to sobie z nóg. Jest! Aj! W pierwszym rzucie na puls shada, słuchajcie. W pierwszym rzucie. Od razu branie. Czyli może, może te jaskrawe. Może, słuchajcie, znalazłem to, co miałem znaleźć, a nie wiem, czy mam ogonek. Dobra, mam, ale w kusie. Aj, znowu. No chyba te jaskrawe kolorki im się podobają. Kolejne branie na puls shada. Jest! A, a, dobra, myślałem, że spadł. <laughs> Ale wariat. Jaki wariat. Pff. Dobry. Jaki wariat. Ja myślałem, że on spadł. Ten pulse shad to chyba działa tutaj. Jeśli chodzi o ten kolor. Nie wiem, czy o gumę, ale na pewno <laughs> kolor, bo założyłem z powrotem po jakichś innych testach pierwszy rzut i jest. No to może być największy. <laughs> Ależ rybsko. Uuu, pod osiem dyszek będziesz miał. Słabo naprawdę zapięty. Jest nasz. <laughs> Teraz nie uciekniesz. Dobra, czekaj. Może na szybko ci to... No dosłownie tylko na ambicji on się tam trzymał, nie? Gdybym dał mu troszeczkę luzu chociażby, to od razu by spadł, ale nie trafił dobrze w przynętę. Zapięty od góry, od nochala, nie? To jest piękna ryba. To już jest torpeda. To już jest piękny torpedziak. Ale karczychu masz. Puh. O, ale grubas. Ja pierdzielę. Ale grubas. Jacie. Zobaczcie. Ależ gruba ryba. <laughs> Jakie one tutaj są zdrowe. Coś pięknego. Coś naprawdę pięknego. No dobra, grubasie. Ja pierdzielę. No hit. No dobra, na razie. Ach, trzymaj się. Słuchajcie, mam takie zimne łapy, że jak on tam poskakał sobie z moimi łapami, to nie wiedziałem, czy się przecinam, czy nie. O jego zęby. I już mówię teraz, dobra, wiesz co, <laughs> nara, zobaczę tą rękę. Ale słuchajcie, nie. Nic się nie stało. Oberwało się chyba troszeczkę na starych ranach z poprzedniego wyjazdu. Ale poza tym jest okej. Ale nie czuję, nie czuję palców już. Jest naprawdę zimno.
Jest! Dobry, dobry. Pięknie. Po czasie. Ależ fajnie walczy. Dobra ryba, kurde. Ten naprawdę też dobry będzie. Tak jest. Dobry pajk. O. Kurde, nie chce mi wejść do podbieraka. Ale dobry jesteś. Huh. No nie, ten by się nie zerwał. Absolutnie pożarta przynęta. Ale jest. Kolejny piękny pajk. Zobaczcie. Ja. Podobny do tamtego. Patrzcie, jakie grube, tłuste rybsko. Niesamowite. <laughs> Niesamowite. Piękny pajk. No ten to myślę, że osiemdziesiątak też, śmiało. Piękny. Piękny. Postaramy się go tutaj odhaczyć w miarę możliwości szybko. Dziękuję, że jesteś bardzo, bardzo grzeczny, kolego. Bardzo jesteś grzeczny. To już ci też bierzemy. Spójrzcie na niego. Po raz ostatni. No i leć. Pa, pa. Wywinął tylko salto i poszedł. Co za dzień. Co za łowisko. Na sam koniec. Patrzcie. Jest! Jest! Jeszcze na sam koniec. O! Opla. Ale dobry, dobry, gruby pod siedemdziesiąt. Zobaczcie, w jakich okolicznościach. Niesamowite. Po raz kolejny szczypce nas tutaj uratują. Ach. I na razie. Dobrze się udało, tak żeby nikomu się nic nie stało, zarówno ziomkowi, jak i mi. Wiecie co? To już, to był koniec. Kończymy. Już nawet nie rzucam.
Popatrzę jeszcze chwilę przed siebie, bo naprawdę fenomenalnie to wygląda. I już kierujemy się w stronę slipu <laughs> bagnistego, <laughs> ale zawsze. No dobra ekipa, dziękuję wam, że byliście kolejny piękny dzień na rybach ze mną. Naprawdę super udało się połowić kolejny dzień. No niesamowita woda w niesamowitych okolicznościach, naprawdę. No koniec sezonu naprawdę bardzo, bardzo blisko. Myślę, że wielu już zakończyło sezon, a tutaj zobaczcie, mi się udaje naprawdę finiszować z ostrym telemarkiem. Są grube noty, nie? Także no powiedziałbym, że no ja jestem, no mega happy jestem. E, zwłaszcza, że tutaj ostatnio było pozamarzane te wszystkie moje wody i naprawdę ciężko było się gdzieś dostać i musiałem się pochylić gdzieś tam nad nizinkami. No a tamte ryby no nie były takie jak tutaj. No tutaj to po prostu miazga, duże, dokokszone, solidne naprawdę ryby, piękne, zdrowe, niesamowite. No cóż, idę składać belika. Jeszcze troszeczkę drogi przede mną. No i do następnego, pany. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.